Plan działania to jest bardzo na pewno ważna rzecz. Ktoś kiedyś powiedział, że jak nie wiesz, nie znasz celu, nie wiesz, gdzie idziesz, to na pewno nigdy tam nie dojdziesz. Aczkolwiek nie można zapominać o tym też, że ważna jest chyba też sama droga, która prowadzi do celu. Wszystko to, co dzieje się po drodze, bo to jest często ciekawsze od osiągnięcia samego celu. Często jest coś takiego, na przykład, nie wiem, mam cel, mam plan po prostu zrobić płytę na przykład i całe to robienie płyty, mimo tego, że często męczące, to jest tak naprawdę w tej całej zajawce największy fun, bo nie wiem, siedzieć w studiu, nagrywać, pracować i tak dalej, to jest to wszystko, co jest ciekawe i często jak już ta płyta jest skończona, to z jednej strony się świętuje, wiadomo, jakby jest kolejny, kolejny krok, fajnie wykonany, wszystko jest ok. Natomiast z drugiej strony jest właśnie taka pustka, bo już się osiągnęło to, co się chciało osiągnąć i trzeba właśnie w tym momencie trzeba zacząć myśleć nad nowym planem, nie? Także myślę, że plan jak najbardziej działania, ale też trzeba pamiętać, że nie tylko cele są tak naprawdę ważne, ale też droga do nich. No, szanuję przede wszystkim ludzi, którzy są szczerzy wobec mnie. To znaczy tak, możesz mnie lubić, możesz mnie nie lubić, może ci się podobać to, co robię, może ci się nie podobać to, co robię. Szanuję to, jeśli potrafisz stanąć przede mną, nie gdzieś tam przy komputerze po prostu sobie to napisać, tylko stanąć przede mną i mi to powiedzieć w twarz w jakkolwiek sposób i naprawdę bardziej szanuję i lubię ludzi, którzy potrafią przyjść do mnie i powiedzieć: stary, to i to i to i to jest słabe, to jest fajne albo coś takiego, niż gości, którzy przychodzą do mnie i mówią: stary, super, fajnie, fajna, fajna płyta, wiesz, fajny materiał i tak dalej, a potem gdzieś słyszę z jakichś po prostu pobocznych opcji, że ich zdanie na ten temat jest zupełnie inne. Także na pewno szanuję szczerość i ludzie, którzy po prostu mówią, jak jest, tak jak po prostu czują i tak jak myślą. Nie wierzę w nic na ślepo na pewno. Ja jestem człowiekiem, który stara się weryfikować, w sensie takim, że nie mam, nie wiem, autorytetów, jakichś aksjomatów nieomylnych. Generalnie jestem człowiekiem, który nie wierzy. Staram się zawsze dociekać, szukać, zastanawiać się. Także chyba do końca tak na ślepo nie wierzę w nic. <laughs> To jest dobra kwestia. No chciałbym rzucić może bardziej. Chciałbym rzucić różne gdzieś tam używki i nałogi, które towarzyszą Gdzieś tam w mojemu życiu. Jak chyba każdy po prostu walczę sobie gdzieś tam codziennie ze swoimi słabościami. I chciałbym powiedzieć, że rzuciłem, ale niestety na razie nie mogę powiedzieć, że rzuciłem.
Taka praca.
Taka praca, no. <laughs> Dokładnie, często jest tak, że udaje się wytrzymać ze wszystkim do momentu wyjazdu na koncert, nie? <laughs> To jest tak. Że jest, wiesz, wszystko fajnie, zdrowy tryb życia, wiesz, zaczynam biegać nawet jakieś takie rzeczy. Potem wystarczy jeden dobry taki wyjazd, typu 2-3 koncerty i już znowu wszystko od początku. No nie ma takiego albumu dla mnie best ever. Jeśli chodzi o taki największy klasyk w moim życiu, który gdzieś tam najbardziej ukierunkował moje myślenie o muzyce i moją drogę, to jest drugi album Wu-Tangu na pewno. Wu-Tang Forever. Nie wiem, bo po prostu może w takim akurat czasie gdzieś tam dorastałem, że ten album zrobił na mnie najsilniejsze wrażenie i do tej pory pewnie za każdym razem jak go włączam, to naprawdę, nie wiem, czuję się, jakbym miał znowu tam 16 czy 17 lat i to jest rzecz, do której lubię zawsze wracać. Ja tak naprawdę takich albumów jest multum, nie? Na pewno Illmatic, na pewno 8 Balls LS, MJG, Now Alive tam jedynka. Co tam jeszcze? UGK, Riding Dirty na pewno. Jeden z moich ulubionych płyt. Sizzli, właściwie kilka płyt, które mógłbym tutaj wymienić. Praise Jah na pewno Sizzli. No nie wiem co jeszcze. Wiele, wiele, wiele rzeczy tak naprawdę. Ja mam dużą kolekcję płyt i staram się ją cały czas powiększać. Zbieram płyty na bieżąco. Też jest to jeden z moich nałogów, o których <laughs> mówiliśmy wcześniej, ale taki, którego niekoniecznie chciałbym rzucić, chociaż chyba moja dziewczyna na przykład by wolała może, żebym rzucił album w ogóle gdzieś tam moje otoczenie, natomiast ja często mam tak, że jak wstaję rano, to pierwsze co robię, to schodzę na dół do skrzynki i sprawdzam, czy nie przyszła jakaś kolejna zamówiona płyta, nie? Najczęściej jest, żeby było śmieszniej. Także tak jak mówię, no jestem płytoholikiem, muzykoholikiem i generalnie trudno by było mi wybrać taki jeden, totalnie jeden najlepszy album. Mógłbym wybrać, nie wiem, jeden album z każdego podgatunku, w sensie na przykład, nie wiem, wybrać jeden dancehallowy album, jeden reggae'owy album, jeden album z południa, jeden z zachodu, to bardziej tak. Natomiast tak jak mówię, no jednego na pewno nie ma. No kasa jest ważna w życiu, nie ma co ukrywać, nie ma co też świrować, że po prostu nie jest ważna. Na przykład mnie denerwuje bardzo jedna rzecz w polskim hip-hopie.
Że jest moda na to, żeby mówić o tym, że się pieniędzy nie ma, że jest lipa, że jest bieda i tak dalej. Nie wiem, dlaczego ci ludzie tak mówią, bo raperzy w Polsce, tacy powiedzmy topowi raperzy, zarabiają naprawdę dobre pieniądze i to nie jest jakaś też w tym momencie tajemnica. I niektórzy mają odwagę o tym mówić, natomiast większość z nich struga dalej po prostu jakichś biednych ludzi, wiesz, z osiedla, którzy nie mają na codzienne życie, co nie jest prawdą. Pod tym względem dużo bardziej sobie cenię, nie wiem, podejście z amerykańskiego rapu, gdzie tak naprawdę amerykańscy raperzy, nie wiem, pokazują: słuchaj, dzisiaj sobie kupiłem taki łańcuch, dzisiaj sobie kupiłem takie buty, taki, wiesz, taką kurtkę, pracuj, rób swoje, a też będziesz mógł coś takiego zrobić, też będziesz mógł coś takiego osiągnąć. I to jest dla mnie fajny przekaz, bo to jest przekaz, który do czegoś motywuje, który pokazuje ludziom jakąś drogę po prostu. Natomiast jeśli będziemy, nie wiem, ciągle narzekać, że po prostu ja nic nie mam, jest ciężko i tak dalej, podczas gdy tak naprawdę to nie jest prawdą, no to się traci wszystko, co w muzyce jest najważniejsze, czyli jakaś tam autentyczność. No, wracam do różnych rzeczy, wracam do starych płyt, gdzieś tam z takiego okresu dojrzewania. Wracam, wiadomo, do wspomnień, do starych miejsc, do starych ludzi. Generalnie jestem chyba dosyć sentymentalnym człowiekiem, w sensie lubię jakie sobie robić różnego rodzaju wycieczki do przeszłości. No i co? No i robię często tak naprawdę, nie? Szczególnie poprzez muzykę, bo mam coś takiego, że każda płyta, którą gdzieś tam słyszałem w jakimś okresie w moim życiu, kojarzy mi się z jakimś okresem, w którym ją słyszałem. I często jest tak, że jak włączam sobie jakąś płytę na przykład, którą słuchałem, to nie wiem, było jakieś super lato albo coś tam, jakiś fajny czas, to po prostu mentalnie się razem z tą płytą gdzieś tam przenoszę w ten czas, także takie powroty na pewno lubię. No scena to jest pojęcie bardzo szerokie, bo z jednej strony możemy mówić, że scena jako miejsce po prostu, na które się wychodzi grać koncert. No i miejsce jest to na pewno dosyć specyficzne, często bardzo zmieniające ludzi. Ja na przykład często mam coś takiego, że przed samym wyjściem na scenę, mimo tego, że jestem generalnie w miarę towarzyskim gościem, to przed samym wyjściem na scenę na przykład wolałbym siedzieć sam po prostu gdzieś, nie mieć nikogo wokół i dopiero wyjść i otworzyć się na ludzi i to jest takie dla mnie gdzieś tam ulubiona opcja. Często się właśnie izoluję przed samym wyjściem na scenę i tak jak mówię, no to jest miejsce, na które każdy pewnie reaguje inaczej. Jest to powiedzmy dla człowieka miejsce dosyć nietypowe i zmieniające osobowość. Natomiast z drugiej strony scena ma też znaczenie takie, że jest to jakaś grupa ludzi, którzy tworzą daną rzecz, nie? Czy to jest, nie wiem, scena graficiarska, czy to jest, wiesz, scena DJ-ska, czy jakakolwiek inna, czy scena muzyczna.
No i jako taka, myślę, że jeśli chodzi o taką scenę tak pojmowaną, to są dwie rzeczy. Ja sobie dla siebie, na swój własny gdzieś tam użytek po prostu stworzyłem swoją scenę, w sensie takim, że to może śmiesznie brzmi, ale w sensie takim, że są ludzie, z którymi ja współpracuję, z którymi dobrze mi się robi muzykę, z których muzykę lubię, z którymi się fajnie czuję na przykład na scenie i to jest moja scena. Ja się też nie zastanawiam, czy to, co się określa jako scena, czy nie wiem, scena hip-hopowa w Polsce, czy scena reggae w Polsce, to są dla mnie troszkę sztuczne gdzieś tam konstrukty oparte na gatunkach, bo często jest tak, że ludzie, którzy teoretycznie są, nie wiem, przyjaciółmi ze sceny, po prostu kolegami z tej samej sceny, no tak naprawdę gdzieś tam swoimi śmiertelnymi wrogami albo w ogóle w zupełnie, nie wiem, zupełnie innych galaktyk ludźmi. Także tak jak mówię, myślę, że każdy gdzieś tam człowiek, który robi muzykę, wiąże się w jakiś sposób z innymi ludźmi, bo muzykę robić w odosobnieniu to jest bardzo trudna rzecz. Chyba trzeba, muzyka to jest jednak społeczna działalność, się robi muzykę z innymi ludźmi i każdy ma tak naprawdę jakąś taką swoją scenę, czyli po prostu swoją ekipę ludzi, których szanuje, z którymi robi muzykę. Nie zawsze musi, nie wiem, z nimi nagrywać utwory, ale na przykład jest ktoś, z kim jak jestem na wspólnym koncercie, to świetnie się czuję. Wychodzimy gdzieś tam razem, na przykład gramy jakiś wspólny kawałek czy coś takiego. To dla mnie jest scena. Nie wiem, no myślę, że spełnienie to jest bardzo groźna rzecz. W sensie takim, że jak człowiek, nie wiem, czuje się spełniony, po prostu, że osiągnął to, co zamierzał i to, co chciał, nie czując dalszych wyzwań, to jest tak naprawdę człowiekiem trochę martwym. W sensie takim, że już nic go więcej nie czeka. Ja mam nadzieję, że nigdy w tym sensie nie zostanę człowiekiem spełnionym, tylko że cały czas po prostu będę robił to, na czym mi zależy i to, o co mi w życiu chodzi. Natomiast tak jak mówię, no spełnienie to jest rodzaj śmierci po prostu. Jestem spełniony, mogę odejść, no, tak naprawdę, bo nic mi w życiu nie zostało. Także mam nadzieję, że spełnienie to będzie może ta ostatnia rzecz, którą poczuję gdzieś tam na łożu śmierci kiedyś. No to wtedy na pewno fajnie czuć to spełnienie, natomiast wcześniej mam nadzieję, że mnie to nie spotka.
Dobra.
Naprawdę dużo rzeczy mnie uskrzydla. Uskrzydla mnie co? Nie wiem, zrobię beat, który mi się podoba i go puszczę też komu się podoba. To jest dla mnie uskrzydlające. Nagram zwrotkę, która po prostu, z której jestem mega zadowolony. To jest uskrzydlające. Zagram koncert. Szczególnie na przykład dobry koncert. Jak się zagra dobry koncert, nie wiem, jest fajna interakcja z ludźmi, fajna energia. To jest mało, naprawdę jest mało na świecie takich doznań, które są właśnie tak uskrzydlające. Także pewnie jakieś tam po prostu zadowolenie ze zrobionej, z jakiejś tam po prostu roboty, którą się wykonało i to jest jakieś takie uskrzydlające i napędzające do tego, żeby robić to dalej.
Generalnie ja mam mało chyba takich rzeczy w życiu, którym mógł totalnie nie wybaczyć. Na pewno nie wybaczam nigdy nielojalności względem przyjaciół, względem ziomków, ludzi ze swojego otoczenia. To są dla mnie rzeczy, których nigdy po prostu nie jestem w stanie wybaczyć i które skreślają dla mnie człowieka z miejsca. A poza tym to chyba jestem w stanie wiele rzeczy wybaczyć. Stres. Stresu są różne rodzaje. Jest stres związany na przykład z tym, że nie wiem, goni mnie jakiś termin, na który się nie mogę wyrobić. Z czymś tam, na przykład, nie wiem, obiecałem komuś gościnną zwrotkę, ktoś tam zamyka album, mi nic nie przychodzi do głowy i wtedy na pewno pojawia się jakiś stres. Jest stres taki bardzo pozytywny, który jest przed koncertem, to się nazywa trema, ten stres. Nie wiem, są różne na pewno rodzaje stresu. Myślę, że żyjemy niestety w takich czasach, w których tego złego stresu i takiej ciągłej, ciągłej spiny jest coraz więcej, bo coraz więcej się z jednej strony od nas wymaga, z drugiej strony jest coraz więcej bodźców. Tak naprawdę błądzimy gdzieś tam po prostu w świecie bodźców. Dzisiaj trudno znaleźć jakieś takie rzeczy, na których można na stówę polegać tak naprawdę. Cały czas jesteśmy, nie wiem, mamieni jakimiś różnymi bodźcami i pośród tego wszystkiego można się pogubić, a tak naprawdę jak człowiek jest pogubiony, to też na pewno jest wtedy zestresowany. Nie wiem, no to mi się kojarzy ze stresem.